Witam pięknie w majowym ogrodzie. W tym odcinku zobaczycie rośliny kwitnące w odcieniach fioletu i różu. Pokażę, z czym je połączyłam. Zdradzę, dlaczego właśnie tak wybrałam. Opowiem też, co robić, by mieć okazy na rabatach każdego roku. A warto je mieć, ponieważ przyciągają masę owadów w słoneczne i suche dni. Często sama stoję bez ruchu i patrzę, jak działa natura. Każda z nich jest łatwa w uprawie, ale mają swoje tajemnice, które warto poznać, by zdecydować o tym, gdzie i z czym je połączyć. Czosnki ozdobne są widowiskowo atrakcyjne. Ich duże głowy są niepowtarzalne. Nie znam drugiej takiej rośliny o kulistym kształcie, która by kwitła na wysokiej łodydze. A do tego ten ich fioletowy kolor po prostu bajka. Dlatego chciałam pokazać ich urodę przez posadzenie w dużej grupie. Pojedyncze też wyglądają dobrze, ale duża grupa to widok szczególnie cudny. Dobrym pomysłem więc okazało się miejsce wokół wiśni japońskiej Kikushidare Sakura, która w tym roku kwitła nieco krócej niż rok temu, więc nie zdążyłam wam jej pokazać. Ale od ubiegłego sezonu ma zdecydowanie więcej przyrostów i ma to właśnie związek z czosnkami ozdobnymi. Pierwszej wiosny po posadzeniu kwitły znakomicie, ale już w drugim sezonie niekoniecznie, więc wykopałam je, by odpoczęły. Przechowałam je w suchym i przewiewnym miejscu. A w tym czasie od drugiej połowy czerwca podlewałam moją wiśnię oraz posadzone obok niej na krótki czas rośliny jednoroczne nawozami, które sama robiłam. Raz był to rozpuszczony obornik, a drugi raz rozpuszczone drożdże. Jak zrobić takie nawozy, pokazuję w odcinkach na kanale. Link znajdziecie na dole. Zobaczcie, co warto robić, by mieć dobre efekty. A teraz od połowy czerwca powrócę do tych moich nawozów, bo sprawdziło się to i wiem, że ma to sens. Późną jesienią przekopałam ziemię wraz z suchym obornikiem granulowanym. Na tą powierzchnię dałam cały worek. Posadziłam później czterdzieści sztuk czosnków ozdobnych w odmianie fioletowa sensacja. Sadziłam te czosnki co piętnaście centymetrów wokół wiśni. Teraz znów kwitną wszystkie cebulki, a do tego mają ładny, ciemny, fioletowy kolor, co oznacza, że dostarczyłam im odpowiednią ilość składników odżywczych. Na kolejny sezon zostawię bez wykopywania. Widzę też, że nie tylko czosnki odczuły nawożenie, ale także wiśnia, bo ma dużo nowych przyrostów. Więc takie nawożenie ma ogromne znaczenie. Stąd dzisiejsza moja sugestia, byście u siebie mogli także to zastosować. Bo nawożenie obornikiem i drożdżami jest proste i skuteczne. Gorąco polecam.
Tak się prezentuje kwitnący wielosił na brzegu rabaty. Ma dwukolorowe liście, a jego kwiaty są małe i wyglądają wyjątkowo w wiosennym słońcu oraz wtedy, kiedy pracują przy nich owady. Pierwszą sadzonkę zasilałam obornikiem i drożdżami, więc bardzo szybko się rozkrzewiła, a to doprowadziło do rozmnożenia jej na mniejsze rośliny. Bo akurat ten wielosił kupiłam tylko w jednym egzemplarzu, ponieważ więcej nie było. A byliny kupuję od razu po kilka sztuk, by szybko osiągnąć zamierzony efekt. Jednak tym razem jest inaczej. Ale jest to bylina o dużych przyrostach, więc z tych małych trzech sadzoneczek jeszcze w tym sezonie będę miała ładne rośliny. Wybrałam dla nich ciekawe towarzystwo. Zaraz za nimi są lwie paszcze, a obok liliowce oraz zielona tuja. Razem tworzą zgrany zespół. Na tle tej zimozielonej tui pierwszy kwitnie wielosił, jeszcze później lwie paszcze, a później dołączają liliowce. Powstała w ten sposób melodia z kilku różnorodnych i kolorowych nutek. Wielosił ma ogrom małych, delikatnych, fioletowych kwiatuszków, które przyciągają masę owadów oraz moją uwagę i moje zainteresowanie tym, by wyglądał pięknie. Dlatego często usuwałam rosnące wokół niego chwasty. Jednak pewnego dnia zauważyłam, że muszę to robić niezwykle ostrożnie, bo coś tutaj nie gra. To nie są chwasty, a siewki lwich paszczy w dużych ilościach. Więc zatrzymałam się i już niczego nie usuwam. Natomiast wielosił przysłania małe siewki, by w dobrych warunkach wyrastały na dorodne osobniki. I za to bardzo go lubię. Kiedy nie ma już kwiatów, bo wielosił przekwitnie, to zostaje duża rozeta dwukolorowych liści, czyli jest mniej chwastów, a wspaniały widok na pozostałe rośliny. Łatwo się go rozmnaża przez podział korzeni, więc można tworzyć wspaniałe kompozycje. A mnie marzy się to, aby te trzy sadzonki szybko się w tym sezonie rozrosły. Chcę mieć tutaj za rok gruby wąż fioletowych kwiatów. Sami więc teraz widzicie, że to ładna bylina i warto ją posadzić na brzegu w większej ilości oraz przy roślinach kwitnących w zupełnie innym czasie niż ona. A ten różowy busz to bodziszek korzeniasty czakor. Od razu wiedziałam, że rośnie szybko, ale że aż tak. Ale to dobrze, bo chcę, by właśnie tak wyglądały obrzeża moich rabat w ogrodzie. Wszystko robię w tym kierunku i powoli tak jest. Bodziszki mają wiele zalet, a ten w trzecim sezonie wygląda fantastycznie. Wokół rabaty posadziłam dziesięć sadzonek, po pięć z każdej strony. I teraz jest dużo kwiatów, pachnąco, fruwająco, a ja mam ogromną radość z tego efektu.
Jest to zimozielona odmiana, która zachowuje się dokładnie tak, jak zachowują się żurawki. Przez cały sezon ma zielone liście, które trzeba przyciąć dopiero wczesną wiosną. Więc to miejsce jest zielone nawet kiedy leży śnieg, jest zimno i mróz. Ja wiedziałam, że bodziszek stworzy tutaj ładną i dużą plamę kolorystyczną, dlatego posadziłam go na obrzeżu, za którym ukrywa się gaura, a wcześniej tulipany, które w tym roku kwitły za krótko. Ale jesienią kupię tulipany w odmianie Darwina, bo jest to odmiana powtarzająca kwitnienie nawet przez kilka lat. Bodziszkom potrzebne jest miejsce słoneczne, podłoże przepuszczalne i nieco wilgotne. U mnie tak właśnie jest, co widać po przyrostach i ogromnej ilości kwiatów. A rozmnażanie jest równie łatwe, więc mogę myśleć już o tworzeniu czegoś nowego w ogrodzie. Uporządkowane obrzeża wiążą się z dzieleniem i mnożeniem roślin, bo w taki sposób zaprowadzam ład i porządek w swoim ogrodzie. Dlatego dziś podzielę dzwonki wonne na mniejsze sadzonki, by pomnożyć ich ilość na obrzeżu rabaty z dwukolorowymi tulipanami. Dotąd panował tutaj istny chaos. A teraz tulipany już przekwitły, więc zostawiłam tylko jeden liść, by cebule mogły nadal rosnąć, ale z czasem one zaczną usychać, dlatego wtedy dzwonki wonne ładnie osłonią to miejsce. Prawdę mówiąc, to rośliny ekspansywne, ale teraz wykorzystam ich szybkie przyrosty i zazielenie nimi obrzeże. Być może za jakiś czas pojawi się nowy pomysł i zrobię zamianę. No ale to rośliny bezkonkurencyjne. Super szybko startują wczesną wiosną, dobrze rosną w każdym miejscu, przesadzane łatwo się ukorzeniają, kwitną z roku na rok coraz piękniej. Raz posadzone nie opuszczą ogrodu przez lata, bo same się rozsiewają. I to na piasku, i to na glinie, a już tym bardziej na dobrej ziemi ogrodniczej. Dzisiaj mam własne darmowe sadzonki, które tworzą jednorodne, zielone obrzeże. A taki pomysł na obrzeża uwielbiam, ponieważ daje mi to poczucie ładu i spokoju. I choć rabat w ogrodzie mam wiele, każda ma inne obrzeże, to czuję, że to świetny pomysł na różnorodność, ale także na porządek. I tym kierowałam się rok temu, dzieląc i mnożąc orliki, które już w ogrodzie gdzieś sobie rosły, tworząc moim zdaniem wielki chaos. Poprzenosiłam więc większość z nich na tą rabatę, na to obrzeże. I wtedy myślałam, że mają wystarczająco dużo czasu na to, aby już w nowym sezonie, czyli teraz, było ich dużo i bardzo gęsto. Jednak stanie się to dopiero na koniec tego sezonu, bo rządzi natura i to ona robi wszystko w swoim tempie, co warto wziąć pod uwagę, planując efekty w swoim ogrodzie.
A jest to bardzo ciekawa rabata. Mam tutaj fioletowe i różowe orliki, jeżówki i od niedawna klon flamingo o biało-zielonych liściach świetnie pasujących do wszystkich rosnących tutaj roślin, w tym oczywiście orlai, która zostanie tutaj na wiele lat, bo sama się wysiewa i kwitnie fantastycznie. Mogę się też spodziewać, że z każdym rokiem obie te rośliny, czyli orliki i orlaja, będą się mocno ze sobą przeplatać, bo obie się rozsiewają. Ale to jest mój pomysł na tę rabatę, która będzie się zmieniała na swój własny sposób, z dużą tolerancją z mojej strony. To się też dzieje w innych miejscach ogrodu, ponieważ rozsiewają się w mało oczywistych zakątkach. Ale to przecież bardzo pożyteczne rośliny, ponieważ zadarniają rabaty. Ich kwiaty są lekkie, delikatne, w wielu kolorach i nadają lekkości oraz frywolności każdemu miejscu. A wiosna to tylko chwila, która niech będzie i kolorowa, i niech trwa jak najdłużej. Możliwość wysiewania się w miejscach, gdzie palca włożyć się nie da, jest zadziwiająca. Można to oczywiście nazwać cudem, ale w sumie to fakt, który mnie wciąż mocno zachwyca. Na ten sezon mam jeszcze dla Was dużo więcej inspiracji, więc zapraszam do klikania łapki w górę i subskrybowania mojego kanału, by Was nie ominęła ciekawa informacja. A teraz życzę Wam dobrej pogody i pozdrawiam!